Siemano, tutaj Zmora i witam was w już trzecim, nie, czwartym odcinku SimCity. Wygląda to tak, jak wyglądało. Tutaj wszystko oczywiście 10 kiwonów. Śmieci, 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 śmieci. Co ze śmieciami? Ze śmieciami dobrze się spalają wszystkie. Tutaj nie mamy problemu ze składem handlowym. Pieniędzy trochę jest, mieszkańców trochę mało, ale mam nadzieję, że to się za jakiś czas już zmieni. Tu jest to rondo, które ostatnio zbudowaliśmy. I na razie wszystko bez problemu funkcjonuje. Jak widzicie, w całym mieście nie ma żadnych korków. Ten tunel też dobrze wszystko spełnia swoją rolę. Tak chyba chciałem powiedzieć. No, szkoła, szkoła, szkoła. Wszystko funkcjonuje. Ja bym tu dał jeszcze chyba troszeczkę więcej przystanków. O! Dużo uczniów się już uczy, więc wydaje mi się, że dam kolejny budynek i dołożę może przystanków autobusowych. Chyba nie jednego. Ale fajnie się to światło odbija. Ładnie to wygląda. Są te bogatsze takie domki, jak pewnie pamiętacie. A tutaj jest średnia strefa zamożności, która się jakoś tam powoli rozwija. No. Przydałby mi się przemysł nowoczesny, ale do tego jest mi potrzebny uniwersytet. No właśnie. A wcześniej jeszcze jest potrzebna szkoła średnia. A do tego wszystkiego są potrzebni mi mieszkańcy. I wydaje mi się, że jest chyba można to jednym sposobem zrobić. Może spróbujemy. A ja już tracimy. A obniżmy na razie podatki do 7%, bo to i tak będziemy zyskiwać. I może się to wtedy wszystko szybciej rozwinie. No, okej. Żałuję, że w SimCity nie da się budować skrzyżowań bezkolizyjnych. To było bardzo fajne. Wtedy wszystkie drogi by wszystko szło bez problemu. Nie wiem, jak to tutaj wygląda. Na razie jest ok chyba. I co z kulturą? Stadiony, stadiony. Ten stadion by mi się przydał.
Jezu, trzęsienie ziemi. Shit. W którym miejscu? O, Holender. Ale tylko jedno mam nadzieję, w sensie, że chyba tak. O, rany. Z kliniką całe szczęście nic nie jest. Będzie co usuwać. I oczywiście spada liczba mieszkańców. Shit. Jeden pożar jest. Dobra, budujemy te parki teraz szybko. Dobra. Cały czas tracimy pieniądze, ale... No jak to? Nie róbcie tego. Rozwińcie się jakoś. Korków nie ma tutaj. Pociągi, pociągi, pociągi. Ten wydział transportu miejskiego by się przydał. To można tutaj turystów jakoś będzie... Dwa wydziały w sumie by mi się przydały. To by się dało turystów sprowadzić. Ale dupa i się nie sprowadza ją. Jeszcze, jeszcze. Ale dobra, może byśmy tutaj usunęli te parki, bo to przeszkadza, w sensie. Wydaje mi się, że powinno być... Czemu jest to niezadowolona? Super! Z chęcią przeprowadzajcie się. Już, raus mi stąd. Proszę bardzo. Do widzenia. Okej. Od razu lepiej. Może sportowe im damy coś. Coś sportowe im damy. To boisko jest fajne, takie duże. Ale strasznie dużo miejsca zajmuje. Więc damy im po prostu wielki skatepark. I można dać jeszcze to. Co będzie dosyć przyjemnie wyglądało. Budować się, budować. Czemu wartość gruntu jest na jakby. Dobra, nie wiem. Jakoś to idzie. A pieniążków cały czas mało. W sensie mało zarabiamy, bo pieniędzy jest dużo.
Mogłoby to się rozwinąć. Się nie rozwija. Nie mam pojęcia czemu. Więcej ludzi by się przydało i by się przydało. Coś turyści może. Ten wydział transportu by się na serio <laughs> przydał. Ajajajaj. No nie wiem. Może póki są pieniądze, to ja na razie sobie po prostu rozwinę te drogi dalej wysokiej gęstości. O, fajnie. <coughs> Dosyć dziwnie to wygląda. No ale okej. Cool. Nie, dobra, to wygląda głupio. Dramatycznie tak głupio. Tutaj wszystko damy aleje wysokiej gęstości. Okej. Pieniędzy na razie starcza bez problemu. O, tutaj tego ronda nie zrobiłem. Coś mi huczy tutaj. Jakiś helikopter pewnie. O. Dużo rzeczy już. Wszystko rozwinięte. Wszystkie ulice. A popyt na mieszkania cały czas jest. Tylko że jest też problem. O rany. Strasznie mało tych mieszkańców. Wartość gruntu spada, o Holender. Tutaj nie może spadać. Dobra. Chyba już jest lepiej. Jak to? Dobra.
Wszystko rośnie. Nie, no okej. Tutaj te parki są jakieś. I to wszystko jakoś idzie. No ale ta liczba tych mieszkańców jest cały czas niska. Może w ogóle im powywalać te parki. No i wtedy co ich tak uszczęśliwi? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. To by się przydało. O! Kasyno można zrobić. Tylko że jest za mało turystów. Co z tymi turystami zrobić? Wydział Transportu Miejskiego jest konieczny i tyle. Można jedynie tutaj kasyno zbudować. Jakieś reklamy. Ej, postaw się. Bary. Hotele. I sala dla niezamożnych hazardzistów. No i zobaczymy, jak to będzie z tym szło. Może się tutaj coś stanie przełomowego i wszystko zacznie rosnąć. Dobra, jest dobrze, o co wam chodzi? Zaraz zaczną wszyscy grać i się wszystko zmieni. Zaraz zmieni. O, dobra. Będzie zaczynało to zarabiać. Cool. No właśnie. Transport publiczny. Tia! Przydałoby się jednak. No ale no nie wiem, nie wiem. Wyciszyć.
Nic z tym nie zrobię chyba. Tu? Cały czas za mało pracowników jest. Prądu zaraz też będzie za mało. Więcej wiatraków. Ścieki są ok. Okej. Poziom wykształcenia jest już całkiem niezły. No ale to by się cholernie przydało. O! Nie zauważyłem, jak się wieżowiec zbudował. Ohoho, fajnie. Wieżowiec Elysian. Ups. Okej. A tu? Nic. Bieda. Żadnych hoteli nie ma. To niech zbudują się hotele. Ja z tym nic nie zrobię przecież, tak? Zyski z tego są jakieś tam. Może nie jakieś przerażające, ale są. Nie, to nie ma sensu. Taki stadion tutaj. O Jezu, jak to wielkie. To jest dopiero gigantyczne. Nie ogarniam. Ze śmieciami wszystko wygląda ok. Wszystko wszędzie wygląda ok, a tutaj za mało pracowników jest. WTF. Dobra, koniec. Chyba trzeba zrobić dramatycznie biedne te strefy. Bo to jest masakra. Tamto będzie tylko chronić. Tutaj ten park ze ścieżką do wywalenia. Okej. Dobra, jeszcze raz robimy taki manewr. Bardzo dziwny. Że kasujemy tak wszystko. No dobra. Anuluj, bo tutaj ten jeden park zostawiamy.
Okej. Tak robimy. Nie, ten skatepark byśmy zostawili ten jeden. To usuniemy jeszcze. Dobra, jest good. <coughs> Jezu, jak mało mieszkańców. A przecież tyle tych wieżowców jest. Ale straty. Ale straty. Budować się szybciej. Szybciej, bo zbankrutujemy. Tu coś jest. O już. Prawie nic. Coś dziwnego się dzieje. A! Ja już wiem, co się dzieje. I prądy, prądy, prądy. Prądy, słabo z prądami. Lepiej. Chyba będzie trzeba zbudować elektrownię po prostu na ropę. I tyle. To po prostu się wywali. Dobra, zasilaj miasto, zasilaj. Zaraz nam wszystko padnie. Panie. Panie nam to wszystko zaraz. To nie powinno paść. Shit. Kiedy to się tam to włączy? Przecież są takie gigantyczne nadwyżki tego prądu. O, nareszcie. Z policją było przed sekundą coś dziwnego. A tutaj się nic nie buduje. Nie wiadomo czemu. Żal. Nie wiem. Jest już chyba dobrze. Tak na 50%.
Jest! 4000, ponad 4 miesiące mieszkańców. To jest gigantyczna ilość. Problem ze ściekami. A z policją czemu były problemy? Nie wiem. Ale z więzieniami jest wszystko okej. Okej. Nareszcie. Ulepszamy nagród. Ci są super, hiper zadowoleni. I co dodamy? Znak. Wydział transportu chyba. Wydział transportu się przyda. I to się przyda. Terminal autobusowy. Gdzie Simowi będą wysiadać? Chyba tutaj. Tak mi się wydaje. Że to jest dobry pomysł. Okej. Aż mi zarobki pójdą. O, masakra. I tutaj damy coś takiego. Czemu mi spadła ilość mieszkańców? Czemu opuszczone? Opuszczono, bo tak? Nie rozumiem. Może wartość gruntu jest nie teges. Nie, no jest bardzo teges. No to ja nic nie wiem. Ścieki. Ale ja nic nie zrobię. To musi być po prostu na razie jeszcze kolejna rura ściekowa. Które budynki mają za mało pracowników? Cały czas.
Już mogę? A to jest duże. Proszę. Biuro Progressive. Macie swoje ubezpieczenie. A tu są spore zyski, widzę. Mamy bardzo tam się niskie podatki. No jest super, ale się rozwijajcie, tak. Ubezpieczenia. Okej. Dobra. A jak idzie z tym transportem miejskim? 29 minut to nie tak dużo. Tylko że tutaj nie ma w ogóle przystanków. Dobrze, niedobrze. No już jest wszystko, wszędzie są. Koszt składki. Okej. Tutaj, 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 good. Dobra. Wszystko jest good. Mi się wydaje, że to było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, kolejnych filmików oczekujcie. Dzięki i na razie.